Witajcie, moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. W zakładce Społeczność dałem informację, że polski minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski szykuje się na wypadek ewentualnej wojny z Rosją. Jest to jego odpowiedź na sugestię ze strony admirała wojsk natowskich, który prosi obywateli krajów Europy, aby przygotowywali się na taką ewentualność. Warto odwiedzić tę zakładkę. Ale szanowni państwo, to nie jest tak, że państwo polskie wypełni za was jakąkolwiek lukę informacyjną i stanie zaraz polski premier, prezydent czy tudzież ktoś bardzo ważny z notabli i powie wam: szykujcie się na wojnę, bo nadchodzi Rosja. Nie. To zdestabilizowałoby państwo, ale waszym obowiązkiem jest obserwować sytuację i wytężać słuch, a potem się przygotowywać.